To się nawet, wiesz, spokojnie żyje, nie?
Co za kutas jebany, no?
Widzę, puma musi mieć świeże mięso. Śmierdzącego nie ruszy.
Nie może być tak, że ludzie mówią o pumie, tygrysie czy lwie jak o ukochanym psie. Czy w takich warunkach trzymalibyście państwo ukochanego psa, kota czy jakiekolwiek inne zwierzę? Czy w takich warunkach ma prawo przebywać piękny, drapieżny kot, dla którego już nie ma prawie miejsca w naturze? Tak samo jak nieumarłe 9 tygrysów, które ratowało poznańskie zoo, tak samo ta puma ma prawo do godnych warunków życia. Nie przywrócimy jej wolności. Na to jest za późno. Została odchowana na smoczku, zaburzono jej tożsamość biologiczną, ale możemy stworzyć dla niej godne warunki życia.